Cześć, witajcie, ja jestem Kamaku, ja jestem dzisiaj Pytek.
Cześć, witajcie.
Tak, jesteśmy na piramidzie naszej. I od...
Sky Pyramid i, i będziemy sobie grali. I dzisiaj zrobimy coś tam.
Tak. Mob trap.
Zrobimy.
Ojej.
No znowu spadłem.
<laughs> Jezu.
Tepnij, bo miałem siekierkę.
Chodź, fuck, no chodź.
Już?
Dobra.
Dobrze.
No, no to chodź, mam kobla, będziemy budować.
To ja zbiorę na drabinki, no nie? Bo trzeba... Bo mob grindera chciałeś zrobić?
Po cholerę ci drabinki. Będą spadać na dół i będą się zabijać, proste.
Ale musisz zbierać to od nich.
Jak to będziesz zbierać? Po prostu wejdziesz i zbierzesz. Problem.
Szkoda, że nie mam osranego papieru, bym te drzewa. No i jak na złość, no kurwa. Nie włączyłem tego nie przeszkadzać, bo nikt nie pisał. I ktoś napisał.
A.
A kto? No kto mógł napisać?
Ja?
Nie, Protelex.
<laughs> No dobra.
<laughs>
A weźmiecie mnie do serii.
A już myślałem, że wiesz kto.
Protelex, pozdrawiamy cię.
I tak nam wyliżesz buty, nie?
<laughs> Nie przypominaj. Bo się jeszcze chłopak obrazi na nas.
To jest taki droll. Dobrze.
Dobra, dobra, taka platforma wystarczy.
Okazało się, że odcinek łowców będzie mieć tylko pięć minut.
Tak?
<laughs>
<laughs> Nie dobijaj mnie.
Zaraz będzie dzwonić, ty kręcimy na nowo. Dobra, wyrosło fajne drzewko, fajne, fajne.
Ja muszę im pomóc.
No już, zrobimy drabinki, żeby zbierać kości, kości ze starych szkieletów, szkieletów.
Ale ty nie musisz ich robić.
Ale ja lubię.
Ale nie musisz mieć drabinek, bo tu niepotrzebne są drabinki.
Ale ja lubię takie drabinki sobie robić.
Ale po jasną, ja z tego ciula ci drabinki, no.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Dobra, no to teraz powiedz, dlaczego obrabiasz czymś innym.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, już ci mówię. Ale to jest taki sekret, żeby nikt nie wiedział, że już nie obrabiam w Camtasii. Ja to... Aha, ty to tak chcesz zrobić. O ty świntuchu. <laughs> Dobra, to ty sobie rób to, ja zrobię inne. No nie obrabiam w Camtasii, bo za dużo to zajmowało. Jak miałeś odcinek pół godziny, to ile on ci zajmuje? Jeden giga, no nie?
No.
No i to się długo wrzuca, a jakość jest taka, jaka jest. To jest pięćdziesiąt procent domyślnie. A w A V S-ie, renderując w A V S-ie... Co ty budujesz?
Platformę górną.
Renderując w A V S-ie zajmuje to mało, ma fajne kodeki, dobry głos i siedemset dwadzieścia p. Więc jest gites. No i się przesiadłem. Ja już kiedyś w tym renderowałem, ale tylko fabularne i teraz renderuję wszystko, bo jest fajnie.
Nice. A to ile ci zajmie taki filmik?
Szkoda, że nie mam trzydziestominutowy pięćset mega.
A to się opłaca.
No tak. Szkoda, że nie mam osranego papieru, bo bym te drzewa szybciej. <laughs> Ten mod jest zajebisty po prostu. To jest cudo. Cudo stworzone przez człowieka.
No.
Idź mi pokop trochę kobla.
Idę kopać drewno.
Proszę cię.
Już mam prawie cały stack.
Wredny. Jej!
Yy, tam, pam, pam, pam. Aha, no i jeszcze to zajmuje pięćset mega, bo wiesz, nie?
No.
Tam zjada. <laughs> Okej.
Oczywiście Camtasia.
No tak, znaczy nie, V S.
No. No, V S. Teraz V S, no.
O, jaki to był straszny dźwięk, ja go nie cierpię, tego dźwięku.
Jakiego?
Tego takiego strasznego dźwięku.
O nie.
Dobra, to sobie podgłośnię, a muzyczkę dam swoją.
Daj jakiegoś suchara.
Nie znam nic.
Kobel mi się kończy. O nie.
Mm, już, a tu jest w skrzyni kobel, wiesz?
To mnie nie dobijaj, bo to był dla ciebie.
sześćdziesiąt cztery staki.
Aż tyle mamy?
No tak, ale nie wiem skąd. Musiałaś kopać między odcinkami.
Skąd my tyle kobla mamy? Ej, ej, ej. Dobra, kij.
A taki mob, mob trap. To wodą to trzeba, wodą, wodą to by trzeba było wylać, wiesz?
Nie.
Tak żeby to...
A ja nie wylewałam wodą i normalnie się spełniło i wszystko było.
Ale tak by wylać wodą i zrobić jedną dziurę na środku, żeby ich tak, yy, wiesz, żeby spływali tą dziurą na dół.
To spoczko.
No.
Się zrobi, dobra. Ja muszę teraz stąd zejść. Jezu, nudzi mnie ktoś.
No lol. Sześć, o, okazało się, że jednak dłuższy, sześć minut.
Eee, to nie ma co.
I mam sobie na nie przeszkadzać.
Jak ta platforma będzie za mała, to ją powiększę.
A co ja mam robić? Przeczytam, co tu mamy do zrobienia.
Kop mi kobla.
Zrób. No mam cztery staki, to po co mam go kopać?
No kop jeszcze, bo mi potrzeba sześć. No kuźwa jak.
Murzyn.
Murzyn. Chodź, murzynek. Kić, kić, kić. Fuck.
Już kopię, już kopię, a potem będę lizać buty. A nie, to Protelex. Te itemy wpadają do lawy. To jest dziwne.
Daj mi kobla.
Już. To łap. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Tyle ci wystarczy, więcej nie kopię. Nie będę twoim murzynem.
Mm, chciałem mieć własnego murzyna.
Na zawołanie. Czekaj, zrobię portal do Netheru, bo jeszcze nie ma, nie?
Nie, chyba jeszcze nie mamy. To zrób.
Zrób portal do piekła. To zrobię portal do piekła. To podjeżdżam.
To podjeżdżaj.
To podjeżdżam. Mamy piec.
Podjeżdżaj. A ja chcę.
Mamy drewno.
Nie! Kurna, zrąbał drewno, co za świnia. Dobra.
A tam jest drugi stack. Czekaj, co jeszcze? Pot- Flinta potrzebujemy jednego.
Tam, pam, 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 pam.
Dobra.
Lol, jakieś, jakieś te mi jeżdżą. Samoloty mi przy oknie latają. No, już się przetopiło.
Tak centralnie przy oknie, tak?
Tak. Także macham tym ludziom.
<laughs> Że cię widzą.
O, jest. Okej, mamy zapalniczkę, idę robić.
E, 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 chodźmy w kimę. Kurna.
A nie mamy łóżek? Mamy łóżka?
Mamy jedno.
A gdzie to ono jest? A dobra, tam na dole.
W domu. Dobra, tu może być.
Tam... Nie, nie na dole, na dole. Jest okienko, one się będą respawnować. Podpalę. O, jaki dźwięk. Jaki straszny dźwięk.
Straszne.
Dup. Dup. O, fuck, skrzynia się pali. O, nie, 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 zacząłem się palić.
O nie.
O nie.
Jak ty to przeżyjesz?
Straszne. Chcieliśmy nagrywać mniej więcej, już nagrywamy
No to co, ja to wszystko dzisiaj zrenderuję i
siedem czterdzieści.
wrzucę.
Okej, gdzie ten portal do piekła zrobić?
Gdzie chcesz. Jeszcze się nic tutaj nie zespawnowało, dzięki Bogu.
Masz szczęście.
Dobra, myślę, że tyle wystarczy.
Dobra, zrobię z drewna takie coś.
Proszę cię, nie gwizdaj, błagam. Ja tego nie znoszę.
Mogę też mówić, że mnie plecy bolą, to wybieraj.
Tak. Dalej cię bolą.
Tak.
Idź do lekarza.
Strasznie. Nie wiem z czego nawet.
No wiesz, ty dużo ćwiczysz.
No tak. To by wiele wyjaśniało. Oj, dzięki ci, dzięki.
A proszę. Widzisz, jaka ja miła jestem.
No.
A ty taki zły dla mnie.
Ja?
Tak.
To ja ci liżę buty. A ty mi coś takiego.
Nawet nie pomagasz. A dobra, robisz portal do piekła.
Piekuła. Taki ładny zrobię.
Trzy wystarczy?
Taki ładny, żeby nikt nie wypadł.
Dobrze, postaraj się.
No. Ja w ogóle takie fajne budowle robię w Minecrafcie.
No.
No.
Jesteś pierwszy do tego.
Na Blowboxie mi pisali, że robię szałasy z drabinkami. I że buraczek by mnie za... Nie będę...
Jąbał.
Tak, dokładnie.
Przecież ty masz takiego skilla do budowania, że...
No. Wiem.
No. Gdzie?
Dlatego ich strollowałem i... I zrobiłem coś jeszcze lepszego. Eee, tak, tak.
Kobla mi zabrakło.
Fuck, zdupiłem to.
Prawie.
Hmm.
Straszne.
Ja pierdzielę.
Wow!
<laughs> Zabraknie nam teraz obsydianu, wiesz?
Coś ty spieprzył tam. Jezu, co za człowiek.
Dobra, może zadziała. <laughs> To nie zadziała.
Cześć.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Jeszcze się zapaliło. Idę do wody. Mamy może jakiś diamentowy kilo?
Są diamenty, se zrób.
Tak, mamy diamenty?
Pewnie. Kopaliśmy. Chyba w tamtym odcinku.
Nie ma ich. Ale sobie zrobię...
Bo je zjadłeś.
Fuck! Ja muszę odłożyć tego flinta, bo wszystko spalę. Eee, sobie zrobię żelazny kilof i pójdę pokopać te na dole tam.
Te na dole? A, no wiem, o co chodzi.
No. Nie, tu jest złoto, a złotem obsydianu nie wykopiesz, to jest amelinium, nie?
No, niestety.
Mhm.
To nie wykopaliśmy tych diamentów w końcu?
Dupa. No nie, właśnie nie.
A, myślę, że wykopaliśmy.
No ja też. Przetopię żelazo, co?
No, przetop.
Przetapiam.
Przetapiaj. No, skończy mi się kobel, a murzy mi nawet nie chcę go wykopać.
Masz oryginalną Camtasię?
Nie. Tak.
Ja też. Ostatnio sobie kupiłem Sony Vegas. No, są diaksy, dobra. To ładnie, ładnie, że są diaksy. Bo zepsułem portal do piekła. Mamy złoto.
Gdzieś ty go zrobił?
Nie, nie chodzi o to, gdzie go zrobiłem, tylko jak go zrobiłem.
Gdzieś tu? Gdzieś ty go zrobił?
Dobra, zaraz będzie naprawiony jeszcze, nie, nie patrz.
Boże święty!
<laughs>
To jest portal.
No bo dałem za dużo na podłogę i myślałem, że mi nie wystarczy już. No to go musiałem troszeczkę skrócić, nie?
Za nisko.
Logiczne.
Jest.
Jeszcze nie umiem stąd wyjść. Fuck. Ale co tam, jestem burżuazą. Burżuazą? Burżujem.
Burżuazą?
Burżujem. O siedem diaksów. To robię kilof, co?
No zrób kilo. Przyda nam się.
A resztę zostawię sobie w E Q, jakbym spadł, to... To zawsze będzie na już. Już się przepaliło wszystko? Już? O nie, zabrakło. Co ty kopiesz?
Niszczy nam doma, co?
No, no nic. Właściwie czemu mieszkamy w takiej lepiance?
Bo nas nie stać na nic innego. W następnym odcinku będziemy budować.
Fuck, fuck.
Fuck.
Co tam fakujesz?
Nie, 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 tepaj. Już?
No, chodź, no.
Już. Dobrze, dobrze. Dobrze, że to naprawiłaś.
Jezus, co za człowiek. Ile jeszcze, który raz już cię tutaj ratuję?
Dużo. W tym odcinku już drugi. A licząc to przed odcinkiem, to już trzeci. <laughs>
Przed odcinkiem dwa razy cię ratowałam.
No to już czwarty. Lamisz masakrycznie dziś.
Tak, lamie.
Że. Dobra, ja muszę zrobić podest, żeby ten obsydian mi nie spadł.
Kiedy w ogóle live'a następnego robimy?
Nie wiem, mi to obojętne. Ten koleś mi, ten Klim, jak tam mu leci.
Klimek.
Klimek mi pomoże Twitcha. Chociaż nie, ja nie lubię mieć nieoryginalnych rzeczy.
Ile kosztuje to premium?
czternaście dolarów. Jest spo... Znaczy, na w sumie czternaście dolców na trzy miesiące, to czy ja wiem, czy to jest tak dużo? Proszę, nie spadnij, obsydianie.
Jezu, ile tego węgla tu jest.
Jest, mam go. Nie spadł.
Jej, jesteś królem.
Wiemy. Ty wczoraj tak ładnie śpiewasz. Wiesz, że te, tego live'a cały czas ktoś ogląda? Chcą słuchać, jak śpiewasz.
Ej, chłopie, ja prawie na prochach wczoraj byłam.
No.
Nie, tak naprawdę to byłam po trzech butelkach Fanty i kilka Red Bulla, więc...
Kurde, zaraz... Zaraz mi palec z shifta zjedzie. O, już se poprawiłem.
To ogólnie jest git.
<laughs> By było nieciekawie, gdyby mi palec z shifta zjechał podczas takiej ważnej tej. Chociaż gdyby spadł obsydian, to bym za nim skoczył.
A potem ja bym cię typała.
Dokładnie.
Wiesz co, w Alfie było tyle fajnie, żebym wrzucić teraz... <clears throat> Jezu. Rzuciła kilof, to byś go od razu złapał, a nie, na ziemi musi spać.
No właśnie. Co ja tu w ogóle zrobiłem?
To jest bez sensu.
Fajne jest.
What the fuck? Ty nie umiesz robić tego.
Jak to? Bo to było, to był szczyt architektury. No tak, się teraz śmiej.
Tak, tak, tak.
Znów ktoś na Skype napisał.
U mnie też ktoś teraz napisał.
Fuck! Nie, on spadł. A nie, jest.
Masz kuźwa szczęście.
Myślałem, że spadł. No mam szczęście, mam. Bóg mnie kocha.
Mm.
Dziękuję, że nie zrzuciłeś tego obsydianu w te odmęty.
Dobrze, więc na następny odcinek zrobimy piękny kościół z bloków diaksowych. Jesteś za?
Tak.
W następnym odcinku zrobimy portal do piekła, bo jak widzicie, to jest bardzo trudne. Nawet najlepsi.
Tak, to twój ptasi muzyk na pewno.
Nawet najlepsi sobie z tym nie radzą. No cóż, no tak jest.
To idź kopaj kobla, bo mi jeszcze nie wystarczy.
Nie, bo ja kopię. Obsydian.
Tak. To dwie godziny później.
Nie, ja ten portal zrobię normalnie na... Po prostu takie... Myślałem, że on spadnie. Takie barierki po prostu zrobię.
O, może mi nawet wystarczy?
Nie, nie, ale czemu ja to kopię? Fuck. Znowu by mi spadł. Wczoraj nawet dużo osób na tym live'ie było.
No, trzydzieści prawie.
trzydzieści, no. W pewnym momencie było trzydzieści.
<laughs> Wiesz, chcieli postać jak, jak charkotam. <laughs> Bo ja tego śpiewem nie nazwę.
<laughs> Ale ładnie śpiewałeś.
Tak.
Bez podkładu me melodycznego było pięknie.
Co tak ci zrobię?
A tu był klocek, a ja się tak bałem. Oj, oj, oj. Dobra, to buduję ten portal.
Dobra, są.
Gdzie go wybudować?
Tam, gdzie go budowałeś.
Te drzewa tu zetnę i tu go zbudujemy. Nie, tam gdzie go budowałem, tam było, tam była lipna miejscowa.
Zbudujesz.
Tam było strasznie lipnie.
Dobra, ściągam pochodnie i mob trap gotowy. Jezu, postać mi sama chodzi, to jest dziwne.
No. Tak to jest, jak się nie ma. <laughs>
Oryginalnego Minecrafta, tak?
No, no tak. Ale spoks, ja już, już, już zamówiłem. No serio.
Wiesz, że on ci go i tak nie da.
Ale nie, serio.
Ej, ale kiedyś Minecraft kosztował, znaczy ja dałam ci Minecraft.
Ale ja teraz wygrałem konkurs z okazji czterech widzów, no to weź. W ogóle wziąłem udział w konkursie z okazji czterech widzów, koleś.
Nie zrobiłam dziur. Aaaa!
Myślisz, że ci ludzie na serio dają oryginalne gift kody? Tam konkurs z okazji czterech widzów, konkurs z okazji, no właśnie na kanale stuknęło mi pięciu widzów i sądzę, że trzeba to jakoś uczcić.
Nie.
Zajebisty moment, no pięciu widzów już nigdy nie będę mieć, więc teraz jako niepowtarzalną okazję yy, dostajecie gift koda z Minecrafta. Jedyna rzecz, jaką musicie zrobić, to mnie zasubskrybować. Yy, jeżeli macie dziesięć kont, subskrybujcie z wszystkich dziesięciu. I co, że będę mieć martwe suby, sram na to, grunt, że będą statystyki.
Tak.
No, no oni tak robią, no to, to jest taka prawda, wiesz.
Wiem.
Teraz zrobię konkurs i co? No ludzi w chuja robić, to wolę nie robić w ogóle.
Ludzi.
Dobra. No. No. Teraz zrobię ten portal.
Tak, szczęścia ci życzę.
<laughs> Drol. Czekaj, ile mam? Dobrze. Dobrze idzie. Dobrze idzie, dobrze, dobrze. Dobrze idzie.
Proszę, żeby to zadziałało. <laughs> Bo wyjdzie, że nie umiem robić portali do... Nie, teraz będzie okej. Już to czuję.
Już to czujesz, czyli jest okej.
To w plecach czuję, tak jest. Dobra. To teraz... Moment of the truth. Haha! Tak się robi portale do piekła. Widzicie to? Widzicie to, widzicie to. Pięknie. Teraz zrobię takie płotki naokoło. Nie lubię tych dźwięków przy piekle, ty.
Ja też nie.
To drażniące dosyć. Ciekawe, jak oni je nagrywali. To jest w sumie dobre pytanie.
Co nagrywali?
Te dźwięki.
No robi.
Nie, oni je nagrywali.
To coś nie będzie działać, bo to coś jest za małe, ale kij, nie chcę się już tego po raz drugi robić.
Dobrze, dobrze, do...
Mob trap mamy jakby.
Znowu sobie screenshota zrobiłem, żal. I zepsułem sobie Minecrafta.
Jak?
On sam skacze teraz.
To sobie escape daj i będzie.
Dobra.
Dobra, co jeszcze możemy zrobić w tym zacnym odcinku?
Tak. Się zbugował. Ten odcinek już trwa dwadzieścia minut.
Już?
Więc może ten odcinek kończymy, a w kolejnym odcinku, który nagramy zaraz po tym odcinku. A fajnie ten mob trap jest.
Tylko że on nie działa chyba.
Dobry. Dobry. Dobry go zrobiłaś.
Bo to gówno nie chce działać. Ej, tak w ogóle potwory są łączone? Bo peaceful jest, tak się pytam.
Nie, są włączone na bank. To nie było nocy.
To dlaczego mi w ogóle jedzonko nie schodzi?
To z ostatniego escape'a musiało zostać. Dobra, tu i tak nie było nocy, więc nic się nie stało. No to, że no, nie było, no ale spaliśmy, to się nie liczy.
Była noc. Dobrze. Dobrze, przepraszamy, ale ten inteligentny młodzieniec nie dał rady sprostać tak łatwemu zadaniu.
Ojej, nie nagrywam. Nie no, nagrywam. Nie bij, no nie bij, bo padnę, nie bij, proszę cię.
Ile masz serdusz- serduszek?
Eee, <laughs> jest peaceful. <laughs> Pół serduszka mi zostało. Dobra, nic ci nie wziąłem. O, masz chleby.
Dobrze. <laughs> Oddawaj wszystko.
Dobra, to kończymy ten odcinek. Eee, żegnajcie. Ja sobie tu stanę przy niej. No nie rób.
Dobrze. No spieprzaj.
Dobra, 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 nie biję.
Dobrze, dobra, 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 dobra. Chodź, pożegnamy się w trzcinie. O, jacuzzi.
<laughs> Spadłem, no fuck.
<laughs> Dobrze, więc fuck. Fuck, zepsuła. Trudno.
Dobra, wypływam.
Dobra.
No to cześć.
Ała.
A nie bijecie. To kaktus. Cześć.
Dobrze. No to cześć!